Sześciowyrazowy ciąg liczbowy 1, 2, 2x, x plus 2, 5, 6 jest niemalejący. Takie słowo niemalejący oznacza, że albo jest rosnący ten ciąg, albo niektóre wartości może mieć stałe, tak po kolei patrząc. Czyli wiemy na bank, że nie są ujemne. To jest najważniejsze, bo w kwestii mediany tak właśnie musimy uporządkować te liczby. Rosnąco czy tam niemalejąco, jeśli któreś są identyczne. Mediana wyrazów tego ciągu jest równa 4. Ok, czyli my znamy medianę, natomiast nie wiemy, ile wynosi x. Czyli nie wiemy, ile wynoszą o te dwie wartości tutaj. Ale zastanówmy się znowu, jak my liczyliśmy medianę. Przypomnijcie sobie. Mediana to jest wartość środkowa, czyli jak my wiemy, że to jest uporządkowane niemalejąco, to znaczy, że jest uporządkowane tak, że możemy z tego liczyć medianę. Czyli skreślamy z lewej jedną wartość, skreślamy z prawej. Skreślamy z lewej, skreślamy z prawej. I wychodzą nam tu dwie wartości, jedna i druga, wartości środkowe. Więc jeśli my chcemy policzyć medianę z tego, no to mediana będzie równa 2x dodać x plus 2 i to dzielimy przez 2, bo wyszły nam dwie wartości na środku. A my wiemy, że mediana jest równa 4. To ja mogę tutaj podstawić. 4 równa się 2x dodać x plus 2 podzielone przez 2. No i mam eleganckie równanie, bardzo proste do policzenia z x-em i tego x-a stąd wyliczę. Czyli moje 4 równa się 2x dodać x to jest przecież 3x, dodać 2 podzielone przez 2, no to ja mogę pomnożyć razy 2 wszystko obustronnie, żeby się mianownika pozbyć. 4 razy 2 to będzie 8 z lewej strony, a z prawej strony 3x dodać 2 mi zostanie, bo mianownik się skróci. To odejmę teraz dwójkę, bo mi tu przeszkadza. Będę miał 6, bo 8 minus 2 to 6, równa się 3x. I teraz podzielę wszystko obustronnie przez 3. I zostanie mi, że x jest równy 6 podzielone na 3 to 2. I mam odpowiedź C, x jest równy 2. Błyskawiczne zadanko.